Właśnie lecę do Szanghaju na dwa tygodnie, dlatego jak przygotować się na taki wyjazd? Pierwsza rzecz, którą musiałem załatwić, to WeChat. WeChat musisz sobie wcześniej zainstalować i pamiętaj, że po samym, poza samym zainstalowaniem WeChata dobrze jest podpiąć Twoją kartę płatniczą. Ja podpiąłem kartę Revolut do WeChat Pay. WeChat Pay jest najpopularniejszą formą płatności w Chinach oraz jeszcze AliPay, także możesz zainstalować sobie WeChat Pay'a lub Alipay'a albo nawet obie aplikacje, ale bez tego z płatnościami może być trudno. Dlatego pamiętaj, żeby zrobić to koniecznie przed wyjazdem i zobaczyć, czy na pewno Twoją kartę udało Ci się podpiąć. Mimo wszystko, poza Alipay i WeChat Pay, dobrze mieć ze sobą karty płatnicze, nawet dwie Visa i Mastercard mogą być przydatne chociażby do wyciągnięcia pieniędzy z bankomatu. A jak z bankomatu, to wyciągniesz oczywiście juany czy R M B, chińską walutę. Mimo że Chiny stoją płatnościami bezgotówkowymi, to gotówkę ja zawsze lubię mieć przy sobie, także po poprzednich wyjazdach zostało mi trochę i zawsze czuję się z nią pewniej w kieszeni. Także nie musisz wszystkiego wydać, dobrze gotówkę również mieć. O czym jeszcze dobrze pamiętać? Prezenty dla chińskich partnerów. Jeżeli nie zrobisz tego wcześniej, to nawet w strefie wolnocłowej możesz zaopatrzyć się w prezenty dla Chińczyków. Jest to w dobrym guście. Chińczycy bardzo często dają prezenty jak herbatę czy jakieś lokalne specjały. Dobrze też coś dla nich mieć. Jeżeli chodzi o kartę SIM, ja używam eSIM-a AIRALO. Jest to dobre rozwiązanie. Testowałem je wielokrotnie w Chinach kontynentalnych, jak i w Hongkongu. Wtedy na swoim telefonie nie potrzebujesz dodatkowego V P N-a. Ale na przykład na komputerze dobrze dodatkowo zainstalować sobie V P N. Ja używam na przykład Astrill V P N, a czasami Express V P N. Jeżeli Twój telefon nie obsługuje eSIM-a, to również SIM-a do internetu dostaniesz bez większego problemu na chińskich lotniskach. Ja wcześniej instaluję kartę eSIM na swoim telefonie przed wylotem do Chin, a kartę fizyczną wyciągam, aby nie włączył mi się roaming. O czym jeszcze dobrze pamiętać? Zawsze dobrze mieć fizyczne wizytówki. WeChat to ważna sprawa, ale Chińczycy cały czas chętnie wymieniają się wizytówkami, dlatego ja zawsze przy sobie mam przynajmniej gruby plik, a także przejściówka. Pamiętaj, że mają inne wtyczki, bywa przydatna oraz mało ważne, ale jednak długopis, ponieważ na wjeździe będzie trzeba wypełnić dokumenty i dobrze być do tego od razu przygotowanym. Mam nadzieję, że Twój wyjazd będzie równie udany.